Jesteśmy na lotnisku Chopina w Warszawie. To miejsce, skąd wiele osób rozpoczyna swoje wakacyjne podróże. Aby te podróże były przyjemne, bezpieczne i zgodne z przepisami, przygotowaliśmy poradnik wakacyjny Krajowej Administracji Skarbowej. Posłuchaj, zobacz, czego nie możesz przewozić w swoim bagażu, a także jakie obowiązują limity w przywozie towarów.
Planujesz wakacje poza granicami Unii Europejskiej? Chcesz ze sobą przywieźć alkohol? Pamiętaj, że w swoim bagażu możesz zabrać 1 litr mocnego alkoholu powyżej 22% lub 2 litry alkoholu poniżej 22% lub 4 litry wina oraz 16 litrów piwa. Te limity obowiązują również podróżnych z Wielkiej Brytanii.
W kolejnym odcinku poradnika wakacyjnego Krajowej Administracji Skarbowej opowiemy o limitach w przewozie wyrobów tytoniowych. Już dziś zachęcamy do oglądania.